Co jest dla nas dzisiaj najważniejsze w życiu? Miłość? Rodzina? Czy kariera? A może wszystko razem? Tak naprawdę nic się nie zmieniło. Jedynie Corolla, której zaufały już miliony kierowców. Toyota Corolla w cenie już od 89 900 zł.
Wspólnie z dzieckiem odkrywaj świat Let's Story od Kinder Chocolate. Łączcie elementy i kreujcie waszą własną historię. Twórz opowieści razem z dzieckiem. A w loterii Kinder Radosny Dzień Dziecka do wygrania atrakcyjne nagrody. Więcej na kinder.pl.
Super ceny Aldi. O, od czwartku olej kujawski jedynie 5,99 przy zakupie dwóch. I masło osełka, drugie aż 74% taniej przy zakupie dwóch. No i ogórki gruntowe aż 52% taniej, tylko 7,99 za kilogram. Takie ceny to ja lubię.
Orial Aqua Plus każdego dnia. Rozerwij, wsyp i poczuj wpływ codziennego nawadniania z formułą elektrolitową H2 Orial Boost. Orial Aqua Plus wspomaga wchłanianie wody, a codzienne nawadnianie inspiruje Cię do dzielenia się pełnią życia z całym światem. Bo kiedy jesteś pozytywnie nawodniony, pozytywnie odbierasz każdy dzień. Codzienne nawadnianie z Orial Aqua Plus pozytywnie wpływa. Szukaj w aptekach.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz.
Przeceny XXL w Media Expert. Na przykład idealne do nauki i rozrywki tablety Redmi Pad SE, 11-calowy wyświetlacz z odświeżaniem 90 Hz, zapewniający komfort dla oczu. Kinowa jakość dźwięku z czterema głośnikami z obsługą Dolby Atmos. Pojemna bateria teraz z kodem rabatowym już od 529 zł.
Bo w Media Expert taniej masz.
O.
Misja drugi 60% taniej. Teraz w Carrefourze tydzień promocji, drugi produkt 60% taniej. Na przykład praliny Lindor w promocji drugie opakowanie 60% taniej. I Coca-Cola, Fanta lub Sprite w promocji drugi dwupak 60% taniej z aplikacją, kartą seniora lub kartą Payback. Oraz napoje izotoniczne w promocji drugi produkt 60% taniej z aplikacją, kartą seniora lub kartą Payback. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
To jest moja moc i zmęczenie znika. Koncentracja wraca znów, apatii unikam. Dla nerwów Magnokal, o, dla mięśni Magnokal.
Lek Magnokal łączy magnez z potasem i uzupełniając ich niedobory, wspiera układ nerwowy, mięśnie oraz serce.
I wszystko gra.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nasze oczy wpatrują się w ekrany nawet 10 godzin dziennie. Starazolin suche i podrażnione oczy to krople o potrójnym działaniu. Nawilżają, chronią i regenerują. Ty robisz to, co lubisz, a twoje oczy są długo nawilżone i chronione. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Syoss. Nowa ulepszona pielęgnacja Intense Keratin. Z kompleksem keratyny. Dla mocniejszych włosów od wewnątrz. Nowy Syoss Intense Keratin. You Intensified. A dla ochronnej stylizacji włosów ulepszona linia Syoss Keratin.
Persil. Bez względu na to, jak trudny był mecz, żel Persil zapewnia głęboką czystość prania i higieniczną czystość pralki. Persil. Obietnica głębokiej czystości. Persil. Zawsze dajesz z siebie wszystko.
Przy ulicy Finansowej mieszka Ania, która marzy o wygodnym autku. Nierabialne? Rabialne! Z nowością od Providenta. Weź pożyczkę bez prowizji u doradcy lub online do 30 tysięcy złotych. RRSO 29,01%. Provident. Jest dobrze.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nic nie stanie na twojej drodze, a świat jest na wyciągnięcie ręki, bo nowe życie ma dla ciebie jeszcze wiele niespodzianek. Teraz do wygrania 520 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Mamo, twoja skóra pachnie jak róże. Twoje miękkie usta zarażają uśmiechem. Otaczasz mnie miłością. Teraz w Douglas na Dzień Mamy odbierz kosmetyczkę w prezencie. Szczegóły w perfumeriach i na douglas.pl.
Jak maj i urodziny Leroy, no to ogród. A skoro mowa o maju i ogrodzie, to witamy Maję.
Cześć! A jakieś rośliny? Coś, co rośnie?
Rosną to oszczędności, bo zwracamy stówę za każde wydane 500 na te produkty do ogrodu. No to raz, dwa do Leroy.
Przygotuj się na najlepsze candy w historii. Na zaskakująco cichą pracę. Na energooszczędne rozwiązania.
Na wsparcie sztucznej inteligencji, która ułatwia życie. Na świeżość i pojemność. Przygotuj się na nowe Candy. Gotowe dla Ciebie. Candy. Teraz w Media Expert ułatwiające życie w domu i w kuchni sprzęty Candy w super niskich cenach.
Bo w Media Expert taniej masz.
Niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny. Niskie ceny, niskie ceny.
Dużo więcej niż niskie ceny i niskie ceny na grilla. Od czwartku do soboty schab tylko 17,99, a ogórki polskie tylko 5,99. Delikatesy Centrum. Niskie ceny dla wszystkich.
Idealnie puszysty rogalik i aż trzy warstwy delikatnej czekolady Milka. Czekoladowo, czekoladowo, czekoladowy. Potrójna przyjemność, potrójna delikatność. Nowy Milka Choco Croissant.
Afisz kulturalny.
Na rynku jest już dostępna antologia sztuk włoskiego noblisty Luigiego Pirandella. Zbiór pod tytułem Nagie maski ze wstępem Judyty Pągowskiej zawiera 6 dramatów powstałych w latach 1917-1929. Sztuki i powieści Pirandella zacierają granice między światem realnym a rzeczywistością wykreowaną i kwestionują ideę prawdy absolutnej.
TVP Kultura poleca.
Agata Passent i Maciej Makselon.
Udamy się do starożytnej Grecji. Lubimy się tam cofać.
Jak wyglądała ta demokracja ateńska?
Dobry tytuł. W niedzielę o 16:35 w TVP Kultura. Niedziela z Ewą Skibińską.
Za aktorstwo płaci się cenę?
Nie patrzę tak na to, bo nie umiem sobie wyobrazić innego swojego życia.
Ewa ma bardzo silną osobowość, która emanuje i rodzaj głębi, która nie jest nachalna.
Z drugiej strony pojawia się takie, ja to nazywam pielęgnowaniem ekscentryczności.
Jeżeli się już wchodzi na tę scenę, to trzeba być drapieżcą.
Premiera w niedzielę od 17:15 w TVP Kultura.
Super ceny Aldi. O, od czwartku olej kujawski jedynie 5,99 przy zakupie dwóch. I masło osełka, drugie aż 74% taniej przy zakupie dwóch. No i ogórki gruntowe aż 52% taniej, tylko 7,99 za kilogram. Takie ceny to ja lubię.
Bo w Media Expert taniej masz.
Mega okazja w Media Expert. Na przykład smartfon Samsung Galaxy A56 5G, aparat 50 megapikseli, funkcje AI. Teraz 200 zł taniej. Smartwatch Samsung Galaxy Watch 7, zaawansowane funkcje zdrowotne. Teraz 100 zł taniej. Kup w zestawie smartfon i smartwatch Samsung i zyskaj dodatkowe 100 zł rabatu.
Bo w Media Expert taniej masz.
Sięgnij po lody z Carrefoura, gdy chcesz dzielić się szczęściem i pokazać, jak wiele was łączy. Gdy beztrosko smakujesz chwilę i kręcą cię małe szaleństwa. Albo gdy masz wszystko w nosie i pod nim. Bo w Carrefourze mamy ponad 380 rodzajów lodów na różne okazje. Lody kaktus w promocji 2+1 gratis. I duże lody Big Milk tylko 11,89 za opakowanie przy zakupie dwóch. Z aplikacją, kartą seniora lub kartą Payback. Odkryj ponad 380 rodzajów lodów w Carrefourze.
Dolegliwości żołądkowo-jelitowe? Iberogast. Kropla ukojenia dla trawienia. A teraz nowość Iberogast Balance. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O tym niechętnie się mówi, ale dla mnie to nie jest tabu. Jeszcze niedawno często odczuwałam podrażnienia i suchość stref intymnych. Ginekolog zalecił mi zaskakująco proste rozwiązanie. Zmianę żelu do higieny intymnej na Iladian 40+. I to był strzał w dziesiątkę. Iladian 40+ odpowiada potrzebom kobiet w moim wieku. Ma odpowiednie pH, myje, regeneruje, a dodatkowo nawilża nawet do 24 godzin. Iladian 40+ sprawił, że zapomniałam o dyskomforcie. Iladian 40+ polecam. Aneta Zając.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nic nie stanie na twojej drodze, a świat jest na wyciągnięcie ręki, bo nowe życie ma dla ciebie jeszcze wiele niespodzianek. Teraz do wygrania 520 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Nasze oczy wpatrują się w ekrany nawet 10 godzin dziennie. Starazolin suche i podrażnione oczy to krople o potrójnym działaniu. Nawilżają, chronią i regenerują. Ty robisz to, co lubisz, a twoje oczy są długo nawilżone i chronione. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Katar sienny, łzawienie, swędzenie? Poczuj efekt, nie alergię. Alertec Efekt z bilastyną blokuje wszystkie te objawy alergii. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Syoss. Nowa ulepszona pielęgnacja Intense Keratin. Z kompleksem keratyny. Dla mocniejszych włosów od wewnątrz. Nowy Syoss Intense Keratin. You Intensified. A dla ochronnej stylizacji włosów ulepszona linia Syoss Keratin.
Persil.
Wow, mamusia w nowej sukience. O nie.
Persil Discs Expert Stain Removal stworzony dla Ciebie z naszą najlepszą formułą do usuwania plam. Persil. Obietnica głębokiej czystości. Persil. Zawsze dajesz z siebie wszystko. Przechowuj poza zasięgiem dzieci.
Znowu niedomyte naczynia? Zamień twardą tabletkę na innowacyjną kapsułkę Finish Ultimate Plus, która rozpuszcza się szybciej i ma trzykrotną moc czyszczenia, co zapewnia naprawdę czyste naczynia bez konieczności domywania. Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania. Loteria Finish. Wygraj wkład własny na mieszkanie. Dowiedz się więcej na promocjafinish.pl.
Przy ulicy Finansowej mieszka Ania, która marzy o wygodnym autku. Nierabialne? Rabialne! Z nowością od Providenta. Weź pożyczkę bez prowizji u doradcy lub online do 30 tysięcy złotych. RRSO 29,01%. Provident.
Modivo Club. Największa platforma korzyści w Polsce. Modivo, eobuwie, CCC, Worldbox, Half Price. Zyskaj 10% zwrotu na kartę podarunkową za każde zakupy, oferty specjalnie dla klubowiczów i wiele więcej. Modivo Club. Sprawdź szczegóły na modivo.com.
Z okazji urodzin Leroy dokładamy swój kafelek do waszych oszczędności. Dlatego dostajecie 200 zwrotu na kupon w klubie za każdy wydany 1000 na gresy i glazury. Kafelkowa promocja trwa, no to raz, dwa na urodziny do Leroy.
Najważniejsze są kontrola, precyzja i szybkość. Taka jest nowa golarka Remington Limitless X z hybrydowym systemem golącym Synx. Gol się pewnie i jeszcze bliżej. Polecam, Szymon Marciniak.
Kup w Media Expert wodoodporną golarkę Remington i gol się pewnie z hybrydowym systemem ostrzy. Teraz za jedyne 499 zł 99 groszy, a dodatkową głowicę golącą Remington dostaniesz w prezencie.
Bo w Media Expert taniej masz.
Niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny. Niskie ceny, niskie ceny.
Dużo więcej niż niskie ceny i niskie ceny na grilla. Od czwartku do soboty schab tylko 17,99, a ogórki polskie tylko 5,99. Delikatesy Centrum. Niskie ceny dla wszystkich.
O, karkóweczka.
Nie, dla psa kiełbasa. Tata musi uważać na wątrobę.
To może ciasto mojej roboty?
Zapomnij. Dba o poziom cukru.
Tacie potrzebny jest Proliver Diabeto. Proliver Diabeto znakomicie wspiera pracę wątroby i zawiera wyciąg z morwy białej, korzystnie wpływający na właściwy poziom cukru.
Przecież Artur jest dietetykiem, wie co mówi.
Teraz już mam Proliver Diabeto, czyli mogę się poczęstować.
Proliver Diabeto. Zdrowa wątroba i prawidłowy poziom cukru.
Przyjemnych chwil z programem życzy jego sponsor, dystrybutor wyrobów medycznych na zgaga i reflux, Manticomplex Żel i Manticomplex w tabletkach.
Sponsorem programu jest Olimp Labs, producent suplementu diety Olimp Kolagen.
Był amerykańskim idolem. Jednym z najbardziej znanych intelektualistów XX wieku. Dramaturg Arthur Miller. Był